W dniu czternastego października w Mielcu odbędzie się Marsz dla Życia i Rodziny, na który serdecznie Państwa zapraszam. Marsz ten ma na celu zamanifestować radość z rodziny i zwrócić uwagę władz lokalnych i ogólnopolskich na sytuację polskich rodzin. Marsz rozpocznie się mszą świętą, msza święta w kościele pod wezwaniem Ducha Świętego i maszerujemy ulicami Pisarka, Tańskiego, Aleja Ducha Świętego, Sienkiewicza, Kazimierza Jagiellończyka, Księdza Skargi, Aleja Niepodległości i Plac Armii Krajowej. Na ten marsz serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Również zapraszamy na drobny poczęstunek i na koncert zespołu New Life, który odbędzie się o godzinie piętnastej trzydzieści na Placu Armii Krajowej.
Ważna jest wspólnota, bo jak mówi Ojciec Święty Benedykt szesnasty, kto wierzy, nigdy nie jest sam. A zatem wspólnota dodaje człowiekowi skrzydeł, umacnia. Wspólnota sprawia, że czujemy się jeszcze bardziej zaangażowani w te różne dobre i szlachetne dzieła. A o tym, że należy mówić o życiu z całym szacunkiem i chronić tego życia na wszystkich płaszczyznach, począwszy od poczęcia aż do ostatnich chwil ludzkiego życia na ziemi, wszyscy dobrze wiedzą i chyba nikogo nie trzeba przekonywać. Także cel jest szlachetny. Ważne jest, abyśmy byli razem, abyśmy mieli poczucie, że nie działamy w pojedynkę, że jest więcej ludzi dobrej woli i nabywali właśnie z tej solidarności siły i motywację do dalszego zaangażowania.
Zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w tym marszu, aby poprzez swój w nim udział zwrócić uwagę opinii publicznej i władz, zarówno tych lokalnych, jak i ogólnopolskich, na sytuację polskiej rodziny. Wszyscy ludzie dobrej woli zdają sobie sprawę, jak ważną i fundamentalną cząstką każdego narodu i społeczeństwa stanowi rodzina. W niej człowiek poznaje mowę, uczy się pierwszych słów, doświadcza pierwszych uczuć i przez jej pryzmat zaczyna poznawać przestrzeń świata, który go otacza. Nasze rodziny, mając oparcie w Kościele katolickim, są dumnym przykładem pokonywania niebezpiecznych tendencji płynących ze zlaicyzowanej Europy Zachodniej. Obrona wartości rodziny jest naszym obowiązkiem. Bez silnej rodziny nie będzie silnej Polski.
Bardzo cenna inicjatywa, wspieram ją jako, jako senator, ale przede wszystkim wspieram ją jako ojciec rodziny, dziadek, prawda, już w tej chwili. W obecnym czasie i w obecnej sytuacji, jaki jest nasz kraj, gdzie mamy do czynienia z powszechnie wiadomym kryzysem demograficznym, który po tym naszym ostatnim spisie powszechnym został rządzącym uświadomiony, jest taką inicjatywą, która popiera i pochwala rodzinę jako tą podstawową komórkę, która może się temu kryzysowi demograficznemu przeciwstawić.
Weźmy udział w Mieleckim Marszu, aby jeszcze raz zamanifestować naszą wielką wiarę w siłę rodziny i pokazać szacunek dla ludzkiego życia. Do zobaczenia w Mielcu.